Siema, jestem Tomek z kanału Double Magic of TD i dzisiaj raczej nie jestem w miejscu, w którym powinienem nagrywać, więc wróćmy do studia. To jeszcze nie tu, ale są lody. Ło! Nareszcie. Pozwólcie, że ściągnę tą kurtkę. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak poprawnie wykonać double lift i sztuczkę związaną z tym właśnie trikiem. Przed podejściem do widza weź dwie karty, a następnie połóż je na talii tak, aby pomiędzy dwoma kartami a talią została mała szparka, używając mojego palca. Potem weź dwie karty tak, jakbyś trzymał jedną i pokaż widzowi, żeby zapamiętał tą kartę. Następnie włóż kartę z góry do środka i pstryknij w talię. A potem powiedz, że karta, którą włożyłeś do środka, przeteleportowała się na górę. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania.
Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus, eh ben y en a encore. Et cela zik ou les problèmes. Les problèmes.